Pomagam młodym ludziom mądrze wybrać kierunek studiów, a ty w zasadzie wyglądasz na taką zadowoloną studentkę.
No, całkiem jest okej.
I chciałem zapytać, co sprawiło, że właśnie jesteś zadowolona ze swojego wyboru?
Eee, przede wszystkim lokalizacja, <laughs> okej.
Spokojnie, spokojnie.
E, Jest blisko, bo studiuję tu na kierunku lekarskim na Umedzie.
Super.
E, Jest całkiem przyjemna atmosfera, na pewno są no, ludzie, którzy też wesprą w cięższych chwilach, bo te studia, nie ukrywajmy, są bardzo ciężkie. I też mam wrażenie, że <laughs> e, wykładowcy, tak, wykładowcy też podchodzą do studentów tak
Słodki piesek. To ja teraz rozumiem, dlaczego tak wyglądasz właśnie na zadowoloną, no bo lekarski za pierwszym razem.
za pierwszym razem.
Gratulacje. A od długo, długiego czasu wiedziałaś, że chcesz iść na lekarski?
Oj, rok przed maturą dopiero.
Mhm.
To trzeba po prostu przejść przez wszystkie przedmioty i zadecydować, które tak naprawdę interesują człowieka.
Mhm. A jakie cię jeszcze interesowały?
Ojej, matematyka w dużym stopniu, chociaż no, była bardzo ciężka, geografia też, ale no jednak ta <laughs> biologia wygrała.
Mhm. <laughs> Tak, lekarski. <laughs> Super. No to się cieszę, że jesteś zadowolona. Życzę powodzenia i bardzo ci dziękuję.
Miłego dnia, do widzenia.
Dzięki.